No szczerze powiedziawszy, przed przyjściem tutaj rozmawiałem z kilkoma zawodnikami, z którymi grałem w przeszłości. Poopowiadali mi, jak to wygląda tutaj od środka, jak wygląda cała ta otoczka. Na pewno bardzo kluczowym była też rozmowa z trenerem, który jakby przekazał mi tą całą wizję, ten plan, pomysł na drużynę, jak to ma wyglądać w tym sezonie i nie powiem, że sam styl, który po prostu trener preferuje, bardzo mi odpowiada, bardzo ofensywny. Sam jestem zawodnikiem ofensywnym, że gdzieś to na pewno był też taki dodatkowy taki bodziec, który jakby przeważył, że tutaj jestem. Plus też rozmowa z prezesem, z wiceprezesem, którzy przedstawili, jak klub Lechia, Lechia Zielona Góra ma wyglądać w tym sezonie, w przyszłych sezonach, więc już sam wiedziałem po tych wszystkich rozmowach, że to będzie bardzo dobre miejsce i bardzo dobry wybór, żeby zrobić ten kolejny krok piłkarski.
Okej, a to od razu dopytam, y, którzy zawodnicy w takim razie tak dobrze o Lechii się wypowiadali i taką dobrą reklamę tutaj zrobili klubowi, że, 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 że wpłynęli też na twoją decyzję?
No na pewno z, ze Szmigim, czy też z, z Kubą Lizakowskim, którzy, z którymi graliśmy w rezerwach Śląska, też był e, Lisu, który teraz poszedł do Chojniczanki, też graliśmy e, razem z wszystkimi w rezerwach.
Czyli Ślązaki generalnie.
No można powiedzieć z Dolnośląskiego, ja raczej jestem nie z Dolnośląskiego, tylko z jako...
Znaczy chodzi mi Ślązaki w sensie, że ze Śląska, Wrocław.
Tak, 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 dokładnie, dokładnie, więc wszyscy graliśmy w rezerwach Śląska, tam się dos- dosyć pograliśmy, fajne wspomnienia mamy i gdzieś e, lekko sobie pogadaliśmy, ale jednak e, brałem to jakby na poważnie i też chciałem jakby po prostu zobaczyć, jak oni jakby to odbierają, e, więc na pewno też w jakimś stopniu to jakby miało jakby wpływ na to, że tutaj jestem.
Okej, a bo tak od razu też myślę, kibice się zastanawiają, no jak to jest, że zawodnik, który przed chwilą był jeszcze w klubie, który awansował do pierwszej ligi, schodzi do trzeciej ligi, to, to schodzi dlatego, że rzeczywiście aż tak go tutaj zauroczył projekt, czy, czy bardziej kwestia tego, że, że ofert jednak nie było satysfak- satysfakcjonujących?
Oferty były, nie będę ukrywał, że też z drugich lig, ale bardziej patrzyłem pod kątem nawet nie finansowym, tylko po prostu sportowym. Widzę właśnie, że Lechia, patrząc tutaj na transfery, jak to wygląda po tych, tak jak mówię, rozmowach i z trenerem, i z prezesem, i z wiceprezesem, którzy jasno mówią, że chcemy coś jakby powalczyć w tym sezonie i te transfery, no sam mój transfer jakby ma dać takim jakby znakiem, że chcemy jakby o coś powalczyć, nie? Ale to, co mi się jakby tutaj najbardziej już po kilku dniach tutaj trenując bardzo spodobało, że najważniejsze jest właśnie tu i teraz, a to, co będzie za rok, to zobaczymy. Najważniejsze jest właśnie tutaj teraz ten okres przygotowawczy, żeby bardzo dobrze go przepracować, skupić się na tym pierwszym sparingu, który nas czeka w sobotę i z każdego tygodnia na tydzień po prostu cały czas analizować, polepszać się, skupiać się na tym, więc szczerze mówiąc to tak najbardziej mnie ujął, że tutaj każdy jakby detal najmniejszy jest szczegółowo jakby pokazywany, każdy najmniejszy błąd, który coś można poprawić, gdzieś szukałem cały czas, żeby się polepszyć i rzeczywiście mnie jako osobie ten taki profesjonalizm, który ja zawsze szanuję i cechuję sam w sobie, jest dla mnie jakby priorytetem i sam klub Lechia Zielona Góra ma, ma to. Czuję, że to jest takie idealne miejsce, gdzie mogę dalej się rozwijać jako zawodnik i takie to, co było wieczyste, już jakby nie ma do tego wracać, to jest odcięte grubą tą i po prostu mega się cieszę, że właśnie sportowo będę mógł tutaj coś jakby być tą częścią tej drużyny i, po, i powalczyć o coś większego.
Ta ostatnia kwestia, też myślę kibiców, która nurtuje, ciekawi. No, zawodnik, który ma w swoim C V, mimo że w juniorskich zespołach, to jednak A C Milan ląduje w Zielonej Górze, to robi wrażenie, ale bardziej chciałbym zapytać o to, jakim ty jesteś dzisiaj piłkarzem, a, a jakim piłkarzem był ten Przemek Bargiel, którego właśnie pamiętamy, kiedy szedł do, do Włoch, kiedy miał podbijać właśnie Półwysep Apeniński.
No szczerze mówiąc, no to już minęło osiem lat, więc tak naprawdę jestem już dorosłym gościem, który tak naprawdę wie, czego chce, wie, nad czym musiałem popracować, jak przychodziłem właśnie z, z Włoch do Polski. Wiedziałem, jakie mankamenty, ale cały czas coś nie grało, gdzieś jakieś problemy były, bo można sobie spojrzeć po prostu na moją karierę, że jednak cały czas gdzieś ta pochyła linia była, że tutaj właśnie Śląsk Wrocław, później to były rezerwy, teraz mamy Wieczystą. Więc tak patrząc typowo sportowo, no, można sobie powiedzieć, że, że to jest wiadomo, że klubowo, że to idzie cały czas ten taki jakby powiedzmy regres, ale cały czas jakby brałem te doświadczenie, szukałem cały czas tych najmniejszych detali, nie będę ukrywał, że gdzieś przez te ostatnie pół roku szczególnie bardzo dużo się zmieniło u mnie pod względem całkowicie mentalnym, gdzieś bardzo zainwestowałem w siebie i można powiedzieć, że teraz przychodzę tutaj jakby z czystą głową i z takim po prostu nastawieniem, taką pewnością siebie, że to jest ten moment, takie mogę użyć, można powiedzieć, stwierdzenia takiej trampoliny, że to jest teraz ten moment, żeby się po prostu odbić i wrócić jakby na te odpowiednie tory, więc patrząc przez ten pryzmat ośmiu lat, który gdzieś te doświadczenia, w których klubach byłem, jakie nabierałem, to, to jest teraz ten idealny moment, żeby to sprzedać na boisku i żeby to całe, ta, ta otoczka po prostu zaowocowała tym całym moim, można powiedzieć, no talentem, którym kiedyś byłem, ale tak naprawdę już nie jestem młody, już można powiedzieć, że jestem takim e, już dojrzałym zawodnikiem, więc tak naprawdę teraz e, moją rolą jest po prostu grać jak najlepiej i po prostu sprzedać to na boisku.